In the darkest of moments of life is when our true value is revealed. My name is Liz. I'm a marine engineer, and this is the ship I've designed. Tonight an unknown disease has taken over the ship and its passengers. I don't know if I'm the only survivor. I think I'm alone. My only chance is escaping through the casino. I won't let them drag me to the dark ocean.
I podczas ładowania się z wami przywitam. Witajcie w grze Dark Ocean. Ma to być podobno taki mało straszny Dead Space z kobietą, a że już jest babka, to już to lubię. Więc zaczynamy, ma to być mało straszne i w ogóle takie lajcik, więc czemu by nie. To już widziałem i teraz wyskoczysz z tyłu i się pojawiasz znikąd i umierasz. Dziękuję, tyle wiem. A dalej nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje, bo tylko tyle nagrałem, żeby sprawdzić. Flare gun, to wiemy już. Możemy strzelać w nich oraz w kałuże, tak jest. Idziemy dalej, no cóż więcej by tu powiedzieć. Muszę trochę słuchawki wyciągnąć, bo mam te słuchawki, widzicie, na gumakach. Nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie, bo światło jest chujowe. Na gumkach i jak ci zatkają uszy, to nie słychać własnego głosu. A to jest lekko frustrujące. Tam mam kamerkę, muszę się na nią gapić. Niestety nie mogę sobie jej zminimalizować, a nie mogę wyłączyć Tu jest mapa. Spoko, bombowo bym rzekł. Sporo tego, z tego co widzę. Czym się wychodzi? M. Można było się tego spodziewać raczej, prawda? Dobra, idziemy sobie powoli, pozwiedzamy sobie to miejsce. Jesteśmy na statku, jesteśmy Elise. Jesteśmy inżynierem, który właśnie stworzył ten statek i coś się dziwnego wydarzyło. Jakieś zombie, jakieś coś, nie wiadomo co się dzieje. Ogólnie babka wygląda jak Lara Croft z Tomb Raider. Z tyłu przynajmniej, nie wiem jak z przodu. Z przodu pewnie... Nie no, cycki ma mniejsze, zdecydowanie. Tam mogę iść. Zanim pójdę tam, to szedłbym pierwszy tu, bo pewnie tam coś dupnie i pewnie się wystraszę. A tu jest pewnie takie jakieś zadanie poboczne na przykład. Nie ma zadań pobocznych w tej grze najprawdopodobniej. Coś czuję, że jak tam wejdę, to coś się stanie. Mam takie złe przeczucie. Bardzo złe. Ha! Rozgryzłem tą grę. Widzicie, jak się porusza kamerą, to widać pęknięcia na ścianie i najprawdopodobniej... O! Teraz widać takie białe kropki i tam najprawdopodobniej coś jebnie. Najprawdopodobniej miałem rację, ale i tak się wystraszyłem troszeczkę, ale tylko troszkę.
Fajna muza w ogóle.
From the nation's top scientists on the zombie virus that appeared 2 weeks ago.
O, radio.
They released information saying that the symptoms
Ajwa. Albo Sony za miliony.
pneumonia, deterioration of motor skills,
Moglibyście przestać, proszę was. Tego to już się raczej nie spodziewałem.
infected becomes hostile.
Łazienka jak to łazienka. O, coś się zgliczowało. Mógłbym to jeszcze raz zobaczyć. No niestety. Wanna taka trochę powyginana. Nie wiem, kto tam wejdzie. Chyba krasnal tylko. Idziemy teraz przez tę dziurę. Obeszliśmy to? Tak, dokładnie. I teraz pewnie tu nie. Zapewne jest tu jakaś latarka czy coś? Z, Q. O, na Q możemy kucać, tak? O, możemy się skradać na Q. Bardzo fajnie. Na E, na R przeładowywuję broń. T. Dobra, nie chcę mi się szukać, pewnie gra mi to powie. Tu możemy sobie zejść. Tam już po tamtych schodach nie mogła zejść, a były takie same praktycznie. Musiała jechać windą. Aleś ty brzydka jest. Co? Co? Ło, siemano! Gdzie? Dobra, tu se idę. To świecące to albo ozdoba, albo te kałuże. Wyciąg broni i zastrzel go. Zastrzel go. Zastrzel go. Aha, nie da się go zastrzelić, bo nie jest polany benzyną. I co ja mam teraz zrobić? Ja chcę stąd iść. Czyli najprawdopodobniej muszę zrobić... No wyjmij tę broń, bitch! Kurde, nie! No przecież cię zabiję, ty Płoń, sukinsynu. Ja się nie palę? Nie, chwała Bogu, nie. Przepraszam, że tak mówię do kobiet, no ale niestety zasłużyła. Dobra, i o co teraz tu chodzi? Tu bym sobie pozwiedzał. Tak, tu nic nie ma, rozwalone schody, jakiś wazon. Półka na listy, pewnie była tutaj recepcja kiedyś dawno temu. Tu jakieś coś, da się tu coś zrobić, nie da się. Wejdźmy tam, tam widzę misia. Czego mi to pokazujecie? No jestem ja, no widzę. Jestem brzydka, strasznie. O, mamy kamerę, możemy robić zdjęcia, tak? A kamera with flash. No spoko, tylko czym się tego używa? No Q jest kucanie, ER, kółko myszy. Aha, prawy myszy, musiałem zabeknąć sobie. Cześć misiu. Wyglądasz z tymi krzyżykami zamiast oczu, jakbyś był martwy. O, tu mamy coś. Tu coś jest ewidentnie, jakieś flary. Aha, flary do amunicji, do broni. O, mamy drzwi w końcu jakieś. Otwórz te drzwi. Dupa. Bo tu mamy jakieś wyjście. Dobra, idziemy stąd, piździec. Nie podoba mi się to, co teraz widzę. Pewnie zaraz coś się stanie. Jakiś jestem dzisiaj przewidywalny. No i miałem rację najpewniej. Zaraz tu coś... Łokłosz! Po suficie, chłopie? Nie chodź po suficie. Zgaś tę lampę. Aha, ciebie mogę zabić normalnie? Ciebie mogę zabić normalnie. Nie wiedzieć czemu. Jedni się palą, drudzy się nie palą.
That monster dropped something that looks... A, coś tam key. Pewnie do tych drzwi. No raczej. Te gry są jakoś tak w miarę proste. Dobra, chłopaki nie reagują. Siemano! No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Płoń. Teraz ten drugi jeszcze by się przydał. No chodź, kochanie, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No stary, cheaty robisz jakieś mi tu. Co to za cheaterstwo pierońskie? No strzel! Kurwa nie trafiła, no jaka bitch. Idźżeż kobieto. Jezus, tak to jest babę wysłać na statek pełny zombie. Umrzesz. Znaczy nie umieraj, weź się tylko zgaś. No strzel! No zaraz mi ją zaciuko. Podpolisz się? No chociaż roz. A czemu ty dalej biegniesz, sukinsynu? Przecież się jarasz. Umieraj! No, flarą go zabiłem. Fu. Swimming pool, czyli pływalnia, tak? Co tu winda jest? Całe życie coś z niej wyjdzie. O bank. Na stówę. Dam se ręce uciąć w nogach, że tu coś wyskoczy. O dziwo nie. Jedziemy. Na górę w takim bądź razie. Na górę? Na górę. Chyba na górę. Dobra ludzie, jesteśmy na basenie. Będzie wesoło. Popływamy sobie. Ja się w końcu wykąpię. Tam widzę panów, już szli sobie. Ależ ty jest naprawdę paskudna. Kto cię tak wyrenderował? No to jest straszne. The gate of the casino in the other side in the pool. But that way they search and this monster. Dobra, no wiem, po tamtej stronie, ale ich jest tam dużo i się boisz. Zaraz się ich jakoś pozbędziemy. Halo! Jezus Maria, cześć! Aha, ty jesteś... Stań se w miejscu, stań, stary. A ty połóż tę broń, biegnij i weź go załatw. No, nie w nogę, w to strzel, no... No nie mam amunicji, no przecież się pochlastam. Dobra, idę ten, tu idę. Idę tu, chcę amunicję znaleźć, chcę te drzwi zamknąć, nie mogę. Se stój tu, se stój. Czy my tu coś mamy? Nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Tu są jakieś drzwi open, zamknięte, zaryglowane. Ty se tam stań. Tu mamy jakąś windę, użyj, nie da się też. Czemu, dlaczego? Stój. Idę sobie stąd, bo nikt mnie tu nie kocha. Tu mamy jakieś drzwi, więc przez nie wchodzę. Dobra. Cutscenka. Chwila uspokojenia. Dobra. Czemu pokazujecie cutscenki w tak... O, mamy rurę.
O, mamy spryskiwacz! No, konkret. Wreszcie jakiś konkret. Tylko jak się go używa? Aha, tak. Dobra, i teraz to miejsce mogę podpalić. No bardzo przyjemne, fajnie wymyślona rzecz. Naprawdę spoko. Tu mamy jakiegoś iMac'a. Tu mamy radar i coś mi tu mryga. Więc ja sobie tu podejdę. I zjusuję to. This same the energy control. Aha, dobra. Nie zdążyłem przeczytać. Damage and fix I need fate tools and future notion. Hall shops and the down below. The use elevator has been activated. It's downstairs. Dobra. Winda musi być aktywowana gdzieś na dole. Boże, myślałem, że to jakiś gościu. Nie straszcie mnie. Przez to okno coś widać? Nic nie widać. Wracamy na basen w takim razie, tylko przydałaby mi się kurna flak amunicja. Nie mam nic amunicji, nic a nic. Tym tam łazi. Mamy amunicję. Nie wiem, czemu to tak pstrykło, coś dziwnego się wydarzyło. Dajmy to. No i tutaj mamy jeszcze jakiś klucz, tak? Nie, mamy śrubokręt. Dobra, słyszę cię. Siemano. Teraz bym chciał zmienić broń, wziąć cię zalać. Chciałbym cię zalać betonem! Mogłabyś iść, kobieto. Dobra, jesteś zalany, więc teraz powinno się dać się podpalić, tak? Tak, bardzo fajnie to wymyślone. Tutaj mamy chyba amunicję do tego zalewacza. Tak, to jest amunicja do zalewacza. Przeładujmy broń. Mamy śrubokręt. Nie wiem, na chuj mi ten śrubokręt. Pewnie tam coś muszę zdziałać. Aha, już coś zdziałałem, tak? I'm genius. No ale okej. Za pomocą śrubokręta otworzyłem te drzwi. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, nie wiem, o co chodzi. No wreszcie są jakieś sejfy. No, nareszcie. Przeszliśmy na drugą stronę. Chwała Bogu i partii. Ja sobie tę broń na razie schowam. Otwórzmy te drzwi zamknięte. Tych coś tutaj zżera, matko boska. Mamy windę, mogę do niej wejść i jej użyć? Mogę. Więc jedziemy, no tam chyba się dalej nie dało iść. Czemu patrzę na telewizor? Sorki, wybaczcie. Coś się stało? Aha. Buton się zjebał. Tak też myślałem. Dobra, idę sobie tu. I teraz tu, chodź. Ach, nie unieszkodliwiłem cię, a chciałem. Stój se tu. No czemu się nie podjarałeś, no gościu? Przecież jestem taka seksowna, no proszę cię. O, widzisz, teraz to już konkret jakiś. Weź to pick-upnij. Znowu jestem na dole? Umarłbyś? Aha, chyba że to jest inny sklep, ale to nie jest inny sklep, to jest ten sam sklep.
Po co ja tu niepotrzebnie tu zjechałem? No dobra, i niepotrzebnie straciłem amunicję. No też dobra, no okej. Tak, ale guzik się zepsuł. No, pff, jak żeby inaczej przecież, no czy. Tu się da coś cisnąć? O, mamy amunicję. Nie, to tutaj chyba jeszcze nie byliśmy, po prostu ta lokacja wygląda identycznie, bo się komuś nie chciało naprawiać. Znaczy się naprawiać, robić. What? Security alarm? No dziwisz się, debilko. Grzebiesz w komputerze. No tak, myślałem, że się te pingwiny zlecą z Czarnobyla. Z Madagaskaru też może być. Okej, tego podjaramy. Nie, puść tę broń! Puść i uciekaj. Teraz tego drugiego jeszcze. No fajnie, jarają się obaj, o to mi chodziło. Jednym strzałem, dwóm świsnęłam, pięknie gałę. Dobra, idę, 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 idę. Coś ty tam chciałaś pick-upować. Co ty tu chciałaś pick-upować? Nie wiem, coś ty pick-upła, ale coś najprawdopodobniej. Co tu jest? I need to fix the control panel. Restore energy and swimming time to get there. Okej, nie wiem, o co chodzi, bo nie znam angielskiego. Koniec chyba. I wiecie co? Przejdziemy sobie tam może jednak. Jeszcze nie będziemy kończyć. Na razie jeszcze trochę potorbię tą grę. Tak, amunicji mam dwa. A ja więcej mam, także lajcik. Nie ma tragedii. To mogę otworzyć w końcu. Open, nie. Ale mogę ten cały panel tam gdzieś naprawić. Gdzie on był? Gdzieś on był, tylko nie wiem gdzie. Chyba na górze. Z tego co pamiętam. Ten niech se tu chodzi, nie przeszkadzasz mi, stary, w zupełności w ogóle nic. Możesz se tu włazić, tu się świeci, bo olej wylałem. I teraz mogę ten pick-upnąć ten panel, tak?
System shutting down.
System shutdown. No i coś narobiła! Zepsułaś Windows! Tak to jest polegać na babie. No siemanko, panowie. Na was to nie działa, widzę. Więc se tu stańcie. No ej! Gościu! Puść tę broń! Puść tę broń! Jezus, jaka ona jest niedociupciana. Nie mogę otworzyć tych drzwi. Muszę ich zabić. Więc tak, zmieńmy na... A mam mało tego życia. Game over, ludziska. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku tej kolejnej serii. I jeśli... Dobra, stop. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Już? No thank... Dziękuję. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to dajcie znać. To nagramy. Na razie zakończymy sobie to. Macham rękami. Jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli nie chcecie, to też dajcie znać w komentarzu. I mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka w tej serii, która jeszcze nie ma nazwy.